Zamkniemy ten EASTEROS, czy nie zamkniemy tego Easterosu dzisiaj? Siemaneczko ludziska, z tej strony Ajgowski, witam w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. I oczywiście dzisiaj jesteśmy na Demon Hunterze, czyli na naszym W sześćdziesiąt ostatnim międzynarodowym serwerze. Dzisiaj spróbujemy sobie pozamykać kolejne lożki na naszym właśnie znakomitym Demon Hunterze oraz, no mam nadzieję, mm, sprawdzić sobie, czy uda nam się wydropić ze zbrojowni albo w gabinecie magii ten secik walentynkowy. I napiszcie oczywiście w komentarzu, jak wam ten secik walentynkowy przypadł do gustu, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba. I oczywiście pamiętajcie zostawić subika, zostawcie łapencję, taką piękną łapencję w górę i oczywiście dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Wbijajcie też na Discorda dla widzów. E U dwa zbliża się na pewno wielkimi krokami, czyli nowy serwer. Pamiętajcie, że zapewne jakieś tam bonusy będą dla was e, i będziemy oczywiście, mm, będziemy oczywiście e, może nie robić gildię, ale szukamy sobie takiej stałej ekipy, z którą fajnie będzie sobie pograć. Na E U dwa na pewno nie będziemy szukać takich mocnych grzybiarzy, bo tam nie zamierzamy mocno gdzieś tam e, napierniczać, więc jeżeli jesteście chętni, wbijajcie na Discordzika. E, oczywiście link jest w opisie i najważniejsze, co w dzisiejszym odcinku się wydarzy, wylosujemy sobie wreszcie zwycięzcę na dwieście pięćdziesiąt grzybków, z którego konkursu Ajgowski, bo już tyle czekamy na to, z tego, który jest nad moją głową, ale nie obawiajcie się, bo kolejne kody wpływają, więc kurczury i ziemniury, w następnym jutrzejszym odcinku będzie nowy konkursik, tak więc zachęcam do oglądania, a my nie przedłużając, moi drodzy, bo dzisiaj taki był długi wstęp, zapierdzielamy na nasze lożki. E, sprawdziłem, tu powiem wam szczerze, procenty nie pytajcie. Nie pytajcie, jakie są procenty, bo tych procentów wręcz nie ma. E, spraw-, sprawdzimy sobie jeszcze raz, pokażę wam. zero sześć, Continuous Lopus Idolus, to się nie opłaca, bo to zobaczcie, osiemnaście tylko milionów daje. Ale trzynaste piętro. Zacznijmy sobie, mordeczki moje kochane, od trzynastego piętra. Sprawdźmy sobie tutaj, ile grzybków nam na to pójdzie, bo zamkniemy to na pewno, bo nie odpuszczę dzisiaj, kochani, Entera. Najpierw zobaczymy sobie tu. No ten Demon Hunter, pamiętacie w poprzednim odcinku właśnie z W sześćdziesiąt, naprawdę fajnie nam te lożki przymykał, tak więc mam nadzieję, że dzisiaj znowu będzie powrót do przeszłości, kurczury ziemniury. Tak trzysta trzydziesty siódmy to by był taki Massachusetts, Massachusetts by się wydarzyła. O, kołek Van Helsing, to jest malarz kurczurków ziemniurków, dawaj. Ciekawe, czy on padnie, czy nie padnie. E, odnośnie tego seciku walentynkowego, no mi się na przykład mega podoba, tak? E, jedynie na, z tego co pamiętam, na magu mi się on podoba, no bo na przykład dla woja jest tragiczny. E, I oczywiście jutro, kochani, wjeżdża odcineczek z reworka, rebuilda maga, <laughs> czyli na to, na co wszyscy czekaliśmy. Co prawda, ciekawie to się zapowiada. Dzisiaj nie będę poruszał tego tematu, bo e, jutro oficjalnie zaczynają się beta testy, tak więc zapraszam Was też na odcineczek. E, zobaczymy, jak to wszystko będzie właśnie tam się kształtowało. No ale fajnie, wiecie, to akurat mi się podoba, że cały czas coś starają się, coś tam mm, zmieniają.
E, przynajmniej wiecie, nie stoją w miejscu. Znowu będzie ta gra ciekawsza, no bo tutaj już każdy wie, wiecie, mak jest taki, mak jest sraki, mak jest owaki, druid jest taki, druid jest owaki, tak? A teraz jednak, jeżeli zmienili te postacie, to znowu nawet ktoś jak już, nie wiem, maga ma oklepanego, nie chce już mu się grać magiem, no to po takim reworku znowu będzie przyjemnie mu się nim e, grało. No przyjemnie albo nieprzyjemnie, w zależności e, jak ten rework wyjdzie, no ale na pewno będzie inaczej po prostu, znowu będzie e, ciekawiej wrócić nawet do tych postaci, do których mamy sentyment. No ja czekam na rework, e, na rework, moi drodzy, e, wojownika, no bardzo bym to chciał zobaczyć, e, no bo chcę wrócić sobie, no nie wiem, czy to będzie E U trzy, czy to będzie E U pięć, chciałbym wrócić sobie do przyszłości, czyli do mojej pierwszej postaci, do mojej pierwszej klasy, e, czyli do tego wojownika, no bo naprawdę late game wojownika jest fenomenalny, ta gra strasznie mi się podobała, no powiem wam szczerze. E, najgorsze było tak do dwusetnego, nawet nie do trzysta, trzysta dwudziestego, trzysta trzydziestego levela, no to jeszcze tak powiem szczerze, no mocno tak średnio bym powiedział, ale później kurczury, ziemniury, to był koksu, to był koksu, to były takie piękne czasy, a ja wydam zaraz trzy tysiące grzybków i powie mi czerwony, witam panie czerwony, co tu się wydarzyło, chyba nie masz już grzybów. No dzisiaj chyba nie mam farta. Co tu się od Janie Pawla, mordki? Dlaczego kołek Van Helsing nie pada? Przez cały odcinek, teraz będziemy <laughs> robić tak, że przez cały odcinek będziemy napierdzielać jeden loch, tak? Bo kurczury, ziemniury... I widzicie, na zero cztery, na zero cztery to jest jakiś błąd systemu. Wydaje mi się, że to jest błąd systemu. Mam piętnaście procent, jest dobrze, trzydzieści jeden premia do portalu, nie ma, nie ma tragedii, czterdzieści sześć milionów H P. Tu mam wszystko już chyba przebrane. Tak, pasek mi teraz wyleciał, czyli cztery trzy pięć. Mhm, cztery cztery jeden, tak? cztery cztery jeden byłby najlepszy. cztery cztery dwa. No w tym momencie cztery cztery dwa byłby najlepszy, tak więc nie mam za bardzo na co się przebrać. Jedynie co mogę poszukać, no to lepszej broni, aczkolwiek powiem szczerze, że też ona jakoś tam niedawno nam wypadła. No poszukamy parę, takie rozgrzewkowe sto grzybków może wydamy. Może coś... O, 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 wow! czterysta czterdzieści sześć! A tam było czterysta trzydzieści chyba. Jest, czterysta dwadzieścia. No i spoczko, spokoloko, mordeczki. Łączna odporność dziewięć, a tu mamy akurat siedem. Elegancja Francja. No i wreszcie coś pięknego, moi drodzy, coś pięknego. I mieliśmy tutaj klejnocik czterysta trzydzieści dwa. czterysta trzydzieści dwa, czyli mm, dobra, tego mogę mu nie zabierać. Okej, ale nie będziemy stać znowu na takie ulepszenie na dziewięć. Dobra, tak sobie zrobimy. To na razie zostawię. czterysta pięćdziesiąt wpierniczymy tu. Okej, to jest dobry buścik, mordeczki. To jest bardzo dobry buścik. Eee, <laughs> Zręczność czterysta dwadzieścia jeden, czterysta dwadzieścia jeden, a ona ma trzysta pięćdziesiąt osiem, ale teraz tak. Ciekawe, co nam wypadnie, kurczury ziemniury. Kurczury ziemniury, dawaj, do toalety.
Zręczność bardzo dobrze. Uff, czterysta, już taki stresik miałem, powiem wam, mówię, jak się mi spierniczy wszystko, to normalnie wyłączam to. To no mi normalnie głowa swędzi, kurczury jego mać. Odzysk klejnotu, nie chcemy odzyskać tego klejnotu, gardzę tym klejnotem, gardzę tym żółtym klejnotem. Okej, teraz jest świetnie, świetnie, moi drodzy, znowu wracamy, chyba, chyba wracamy na tory, na złote tory, moi drodzy. Dawaj, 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 bo tu jeszcze trzeba czekać, kurde, na losowanie tego wariata, który wygra dwieście pięćdziesiąt grzybów. Ej, zobaczcie, jest Kasza-, Kashindus. Kashindus, trzynaste piętro EASTEROS, troszeczkę się podniósł EASTEROS. I trzynaste piętro, no... Podniosło się, ale nie na tyle, żebyśmy byli z tego mm, mocno jakoś tam zadowoleni, moi kochani. Ale, ale, ale EASTEROS nie daje tyle. No nie, nie. Chcę sobie dzisiaj zamknąć, kochani, strefę mroku. To będzie pięknie, jakbym zamknął to trzynaste pier... piętro w strefie mroku. Teraz dawaj, Ajguś. Teraz, teraz, teraz. Dobra, ale to będzie, wiecie co? Walmy sobie może... O Jezu, jaka tam próba była bliziutka. Oj, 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 oj. Aaaa. Mnie nerwica, zawsze mnie strzela nerwica, kurde, bo... A zaraz ktoś mi napisał na czacie, ej, ja na zero cztery trafiłem sobie trzy cztery grzybki, a super. A ja powiem, no ja prawie też. Plus, kurczę, tysiąc trzysta dwadzieścia. Nie wiem, może serio wolniej klikać. Za szybko może klikam i dlatego oni jeszcze, nie wiem, nie zdążą sobie e, zresetować tego, żebym nie dostawał, kurczę, następnych lochów. Więc sam już nie mam pomysłu. Może następnym razem, jak będę na przykład klikał lochy, to nie wiem, będę na głowie stał. Może to będzie pomagało. Aj, Bornik, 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 Massachusetts, powiem wam, że jest mega Massachusetts. Mega zordyczny Massachusetts jest. Kołek, naura. Naura, proszę. Aż się zacięło. Dobra. Nie, nie chcesz? Ja się ci wyprosił nie będę. Jeszcze pięć grzybków i nadal wracamy znowu do zbrojowni. Trzy, cztery, pięć. No Massachusetts. Ej, ja to się w ogóle ubrałem. Boże, już zawał miałem, mówię, ty może ja tak napierdzielałem w swoich galotach. Dawaj, zobaczymy. No ten jeden loszek, mordeczki, wiecie, że to na odcineczku zawsze. To zawsze to jest tradycja. Mordki, ja bym nie skończył tego odcinka, odcinek by trwał godzinę. Ale musi wlecieć level jeszcze, kurczury, ziemniury. Odcinek, gdzie losujemy takiego wariata, który wygrywa dwieście pięćdziesiąt grzybów, no to kurczę, no to, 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 to musi. Musi wbić się trzysta trzydziesty siódmy levelek. Dawno jeszcze z E U jeden nie było, tak więc no następny nie, bo następny robimy z Magusia, ale, ale może już właśnie sobotni odcineczek będzie z E U jeden i to na pewno będzie z E U jeden, no. Dawno nie nagrywaliśmy właśnie z tamtego serwerka. Zobaczycie, co tam się wydarzone było.
Tu też widzę, że trzeba, wiecie, przyspieszać to wszystko.
A few moments later.
Jesteśmy, e, znaleźliśmy buty dla Magusia, nie pytajcie, co wypadało, bo to bez sensu, żebym w ogóle o tym mówił. E, nie było źle, około dwunastu tych itemków albo dziesięciu chyba, wszystkie na wszystkie staty. Mhm. I teraz właśnie trafiłem sobie buciki, tak więc mówię, ok, super, drugie buty, buty oczywiście na main postaci mam. Tak więc do kibelka poszły i mamy na Magusiu, ale poprawiły nam się procenty na trzynastym piętrze, tak więc teraz powinno nam siąść. Kołeczek i tak dzisiaj nam naprawdę narobił takiej mm, ochoty tymi takimi, takimi naprawdę bliskimi próbami, tak więc proszę kołek, teraz. Teraz jest zero osiemdziesiąt pięć, moi drodzy, zero osiemdziesiąt pięć jest na kołka. No kołczan, proszę, zrób to dla nas, zrób to dla nas. trzysta trzydziesty siódmy i losujemy sobie zwycięzcę. O Jezu, jeszcze mikrofon rozpierdzielę. I losujemy sobie zwycięzcę na dwieście pięćdziesiąt grzybków, dlatego troszeczkę szybciej kołek. No nie no, proszę cię, proszę cię, panie Kołku, panie Kołku, ta jeszcze na czacie napisałem coś w ogóle. Ro- rozkojarzony. Dawaj szybciej może, to, o zobaczcie, teraz jest takie mega, mega przyspieszenie, nie? Ja pierdzielę, zero przecinek osiem procent, no wariaty. No wariaty są straszne. Kołek malarz mnie zdziwił dzisiaj. Jest! trzysta trzydziesty siódmy level, ale w pocie czoła zamknęliśmy dzisiaj kołka Van Helsinga. Ja pierdzielę, co w ogóle się tutaj dzieje z tymi lochami. To jest normalnie po prostu paranoja. Paranoja. Powiem wam, mordeczki, że sprawdzasz sobie, sprawdzę sobie, czy w ogóle jeszcze jeden klikniemy tutaj. Ja pierniczę. To było mocne, to było mocne. jeden czternaście, proste, że go klikamy. No właśnie dlatego chciałem sprawdzić. Klikamy jeszcze tego wariata. Ale to jest tragedia. To jest kurczę tragedia. Na jeden procent też wcale pewnie nie będzie lepiej. Chyba jeden czternaście tam było, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Maszerują oficery. Dawaj, Commander Koma. Commander Coman. Commander Coman trzysta trzydzieści siedem. Ja pierdzielę, szybciutko poszło z nim. Wow. Pokaż mi tą walkę, pokaż mi tą walkę. To, to było spoczko. No i patrzcie, Commander Coman tutaj, o. Co nam tutaj zabrała? Można powiedzieć, że no osiemdziesiąt siedem. Ale to ładnie, to Ajgowszczok ładnie. Tutaj Demon Hunterek się postarał. No wreszcie, wreszcie się przebudziłeś, mordeczko kochana moja. Dobra, jest itemek. I co my tu mamy? Suszarę. Mamy <laughs> suszarę na wszystkie cechy. Ja pierdzielę, no to jest żenada. Żenadię, żenadię, moi kochani. Mm, ale kunia coś dostanie. Plus dziesięć, chociaż tyle będziesz miała od nas, od klejnotu. Dawaj kunia, załóż sobie ka- kacapkę. Załóż sobie kacapkę, moja kochana. Plus siedemdziesiąt pięć, ale chyba nie, to wszędzie będzie. E, dobra, to się... A, no okej. Mm.
Suszara, ale fajnie to wygląda. Jeżeli chodzi o, o wizualne aspekty, no to właśnie dla mnie to jest nawet, nawet powiem wam szczerze, spoko. Co, na tornadku byśmy przycisnęli, czy jeszcze spróbujemy? Nie no, kurczurki. Liczy krupa to chyba to już jest poza naszym zasięgiem, tak. Liczy dupa jest poza naszym zasięgiem, ale EASTEROS nie jest poza naszym zasięgiem. Ile nam daje? trzysta, trzysta, kurczury. To jeszcze EASTEROS sobie pierdzielniemy. No i zobaczcie, ten Demon Hunter naprawdę, mm, naprawdę nie jest zły, tak? E, no dzisiaj akurat, no, no też zawsze trzeba mieć tą nutkę szczęścia, że tak powiem, do tych lochów. Ale powiem, powiem tak właśnie z biegiem czasu, jak gram sobie na nim, no to i tak jestem z niego mega, mega zadowolony. Pamiętajcie napisać w komentarzu oczywiście, mordeczki, jak wam się podoba ten nowy walentynkowy e, secik, czy przypadł wam do gustu i czy zagracie na E U dwa. Pamiętajcie, że właśnie zakładamy tam e, gildię taką na spokojnie, mordeczki, tak więc wbijajcie na Discorda, link macie oczywiście w opisie i nadchodzi wielkimi krokami po naszym bachorze e, losowanie oczywiście zwycięzcy na dwieście pięćdziesiąt grzybków, kurczury. Nie mogę się doczekać, kto zwycięży. Taki fajny bonusik e, od Aigo Wszczoka. Massachusetts będzie, no. Będzie Massachusetts. O Jezu, jakie bliskie próby. Myślę, że to padnie, wiecie? Myślę, że to padnie i tak nam pięknie otworzy, e, otworzy mm, drogę do naszego koła fortuny, żeby wylosować sobie właśnie naszego szczęśliwca dzisiejszego. No ale padnij najpierw. Najpierw padnij, dobra? Bachorek. No i epiczek tu wypadnie. Dobrze by była, jakby suszara wypadła. Przydałaby się nam, powiem szczerze. No ale dzisiaj, dzisiaj to nie jest dzień na lochy, powiem wam, że jest po prostu... Kaszimbir jest straszny, nie? Kaszimbir jest straszny. Już zaczęliśmy tam na zero sześć, myślałem, że to troszeczkę szybciej pójdzie, a to też była tragedia, tragedia normalnie. Zamkniemy ten EASTEROS, czy nie zamkniemy tego EASTEROSu dzisiaj? I odcinek będzie nosił tytuł Zamknęliśmy EASTEROS. <laughs> Kurde, tylko wiecie, ciekawe czy grzybów tam starczy, żeby zamknąć ten EASTEROS. To jest jeszcze najważniejsze w tym wszystkim. Ja pierniczę. To ciekawie, to ciekawie powiem wam. Jest! Kurwa! Zamknęliśmy mordeczki, żółwik! Ja pierdzielę, jest! Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to i jeszcze raz, co mamy? Mamy to! Zarąbiście, kurde, wreszcie, ja pierdzielę. Uff. Wbijamy sobie trzysta trzydziesty ósmy, bo oczywiście już nam mało brakuje, tak więc już myślę, że tutaj powinno nam maszyna do zabijania, no uda się. Jest! trzysta trzydziesty ósmy poziom mamy, ja pierdzielę, ale lecimy na tym W sześćdziesiąt, naprawdę nadrabiamy mordeczki straty i teraz, żeby nie przedłużać dalej, bo na to co czekaliście, czyli zwycięzca na dwieście pięćdziesiąt grzybków zostanie zaraz wylosowany, tak więc sobie przejdźmy do naszego koła fortuny.
Jesteśmy już na naszej maszynie losującej. Wklejamy sobie oczywiście link do filmiku. trzy plus trzy daje nam sześć. Get YouTube comments. Maszyna losująca już nie jest pusta, jest aż czterdzieści jeden ników. Kto zwycięży? dwieście pięćdziesiąt grzybków. Kurczury, ziemniury wygrywa dzisiaj Jurist! Mi strefa mroku, bo wpadła mi dziś z niej broń. Brawo Juris, dziękujemy, e, że brałaś udział bardzo, bardzo, bardzo. Gratuluję Ci wygranej. Odezwij się oczywiście do mnie na Discordzie i podeślę Ci kodzik na aż dwieście pięćdziesiąt gzipków. Gratuluję jeszcze raz. E, Pamiętajcie, że jutro wlatuje kolejny konkursik, tak więc bierzcie udział. Nadal macie szansę zdobyć grzybki. Pamiętajcie, że tych kodzików jeszcze mamy sporo i te konkursy muszą być częściej, żeby po prostu rozstać. Dziękuję mordeczki, że dzisiaj byliście ze mną. Zapraszam na następny filmik. Pamiętajcie wbić na Discorda, jeżeli chcecie zagrać z nami na E U dwa. Żółwik na siemaneczko i do następnego!
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.